W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować gotowe ozdoby do akwarium. Ozdoby będzie można później wykorzystać do udekorowania zbiornika lub też do szybszego założenia nowego akwarium. Materiałem, który mam dzisiaj zamiar użyć, do którego będę przyczepiać rośliny, będą kawałki lawy wulkanicznej. Przy wyborze roślin starałem się wybrać te, które są mało wymagające, czyli głównie epifity oraz mchy. Lawa ma mocno porowatą powierzchnię i dodatkowo posiada wiele pęknięć, które można łatwo wykorzystać do zamocowania roślin, które oczywiście z czasem same przyczepią się do ozdób, ale do tego czasu musimy im w tym jakoś pomóc. Część roślin wkładam w szczeliny, a pozostałą część, którą mi się nie udało, przywiązuję za pomocą żyłki. Za kilka tygodni żyłkę będzie można zdjąć. Dziś zrobię kilka skałek. Staram się użyć różnych rodzajów roślin. Zobaczymy z czasem, które będą wyglądać najlepiej. Jak na razie moim faworytem jest lawa z lotosem. Dajcie znać, jakie rośliny wy byście widzieli na tych ozdobach. Zamiast przywiązywać, można również przykleić kropelką sadzonki. Jednak ja nie jestem zwolennikiem klejenia roślin. Wolę je przyczepić, tak jak pokazałem Wam, i poczekać, aż wypuszczą korzenie, które zwiążą sadzonki same z lawą. Jak już wspomniałem, rośliny użyte do tych ozdób nie są wymagające. Nie oznacza to jednak, że nie potrzebują składników odżywczych do wzrostu. Powinno się dać je utrzymać bez jakichkolwiek nawozów, czy też dodatkowego dwutlenku węgla. Większość z nich rośnie bardzo powoli, więc łatwo będzie zauważyć, że zaczyna dziać się z nimi coś złego i w odpowiednim czasie zareagować. Podoba mi się, jak wyszły dekoracje, dlatego do czasu, aż lawa obrośnie, włożę ją do takich przeźroczystych pojemników i postawię na biurku, gdzie będą umilać mi czas przy pracy. Całość nie będzie wymagała dużo uwagi. Nawet jeśli uda mi się odpowiednio dobrać oświetlenie, tak aby rośliny jedynie wegetowały, a nie rosły, to może się udać utrzymać wszystko przez bardzo długi czas, bez jakiejkolwiek ingerencji. Moje miniaturowe zbiorniki są co prawda za małe, aby mogły w nich zamieszkać jakiekolwiek ryby, jednak będą stanowić dobry dom dla kilku ślimaków. Ślimaki będą pełnić zarówno funkcję ozdobną, bo mają ładne różowe muszle, jak również będą dbać o czystość w zbiorniku. Dodatkowo dla urozmaicenia dodam jeszcze jednego ślimaka, Anatomę Helena. Będzie on pilnować, aby populacja zatoczków nie rozrosła się za bardzo.
W tym filmie pokazałem Wam, jak przyczepić rośliny do kawałków lawy. Jednak podobne dekoracje można wykonać również wykorzystując inny materiał, na przykład kawałki drewna. Nie trzeba się ograniczać. Dekoracje, które teraz Wam pokazuję, już zarosły i zaczynają wyglądać naprawdę ładnie. Jeśli bylibyście zainteresowani takimi ozdobami, zapraszam na moje Allegro, link w opisie. Dajcie znać, jak Wam się podobają takie ozdoby. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam na kanał, gdzie znajdziecie więcej tego typu materiałów. Pozdrawiam.